Dziękuję za głos. Ja się odniosę szybciutko do Piotra wypowiedzi, mianowicie tej o prywatyzacji i tak dalej. Otóż dziękuję bardzo, że przypomniałeś nam, że społeczeństwa to byty pluralistyczne i heterogeniczne. Natomiast to nie tylko polskie społeczeństwa, także skandynawskie społeczeństwa takie są, chyba nawet w większym stopniu ze względu na ilość, liczbę imigrantów. I tym naprawdę da się zarządzać, przepraszam za to brzydkie słowo, tym to naprawdę da się, da się w humani- bardzo humanitarny i, i korzystny sposób wykorzystać nawet. Co do kwestii społecznych i Sky Tower, że jest to problemem, znaczy wiesz, kwestie społeczne są zdefiniowane jasno jako takie problemy o systemowym, systemowej podstawie, które uniemożliwiają pełną partycypację w życiu społecznym i dotyczą dużej liczby ludności. Znaczy nie muszę się tego tłumaczyć, prawda? Ale wydaje mi się, że to naprawdę nie chodzi o Sky Tower, tylko o rzeczywiste problemy, jak to, jak to bezrobocie, u, ubóstwo.
Nie, nie zrozumieli, nie zrozumieliśmy się tutaj.
Ubóstwo czy problemy mieszkaniowe.
Mi chodziło o to, że różnie ludzie o różnej pozycji definiują swoje problemy.
Tak, ale nie możesz tego nazwać kwestią społeczną czy problemem społecznym, dlatego że to są ewentualnie, wiesz, no, dystynkcje ich, tak, czy problemy ich przynależności klasowej, natomiast obiektywnie rzecz ujmując, no nie są to problemy społeczne.
Okej, wrócimy na seminarium do tego.
Zobaczymy. No i ostatnia, i ostatnia, ostatnia rzecz, jak odróżnić polityka prawicowego od lewicowego?
Pogadamy na seminarium.
Wydaje mi się, że tak, że dla prawicowego, inaczej, dla lewicowego polityka to nie ojczyzna, Bóg i własność prywatna są najważniejsze, tylko dla lewicowego polityka to po pierwsze człowiek, żebym się odwoływała do cytatu świętej pamięci Izabeli Jarugi. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.